Jak wyglądała wtedy definicja kobiecości w czasach twojej mamy?
No, słuchajcie, to jest inny czasy.
Bo myślę, że mnóstwo rzeczy nie mieściło się ludziom w głowach, <laughs> prawda?
Właśnie, tak, ale mamy znowu inne pokolenie, inny moment. Nie? Mamy lata, powiedzmy, nie wiem, 60., prawda? I to jest taki dziwny moment, bo tak, odchodzi trochę taka koncepcja jeszcze lat 50. kobiecości, że ta kobieta jest taka troszeczkę wycofana, taka, żeby jej tak za bardzo nie było widać. Ona jest właśnie taka ładna, ale tak mało wyrazista. I teraz przychodzą te lata 60. No, to jest oczywiście Polska, ale na świecie już wiemy, no właśnie, hippie time, rewolucja seksualna.
Hippie time.
I ta kobieta właśnie uwalnia się z gorsetu, oczywiście metaforycznie rozumianego, czyli że ona też wchodzi w taką sferę wolności, swobody, takiego, no właśnie, jest jazz, jest inny ruch, pojawia się to ciało uwolnione, bo te stroje się zaczynają właśnie takie bardziej luźne i takie...
Wyzwolenia. Mhm.
Jest ekspresja też fizyczności ciała, seksualności.